Witam serdecznie Strzelce. Zapraszam Was do czytania na lipiec dwa tysiące siedemnasty. Zobaczmy, jakie kwestie w Waszym życiu będą się przejawiały w miesiącu lipcu. Jak, jacy ludzie, jakie wydarzenia. Zobaczmy, co ważnego powinny Strzelce wiedzieć. Niech tarot pokaże, co ważnego w miesiącu lipcu dla Strzelców w okresie wakacyjnym. Oczywiście weźcie pod uwagę, że czytania są dla wszystkich ogólne, więc tutaj informacje może nie będą zupełnie pasowały do wszystkich Strzelców, ale co dla niektórych będą, będzie część informacji, co dla których tylko kilka, co dla niektórych może więcej. W każdym razie yy, zobaczymy, jakie kwestie będą się przejawiały. Może pasować, a możecie też akurat szukać też informacji w swoim ascendencie urodzeniowym, a także w tym drugim znaku księżycowym. Dobrze. Pod spodem mamy kartę diabła. Jest to karta informująca o pokusach, o zależnościach, o spętaniach. No zobaczmy, to jest w tle czytania. Zobaczymy, co takiego będzie w czytaniu i jak się ta karta będzie do tego wszystkiego odnosić. Wy jako y, przedstawiciele tego czytania macie kartę Kochankowie. No to, to świadczy o tym, że będziecie mieli wybór. No jest to karta Arkan Wielkich, jak wiecie, może trwać dłużej, więc nie tylko lipiec. Mogą całe wakacje Was to zasięgnąć. To może być taka karta informująca, że Wy będziecie bardzo podatni na pokusy, będziecie żądni wręcz jakichś romansów, a może jeśli jesteście w partnerstwie stałym, no to też może świadczyć jakąś pokusę na jakąś osobę, ale jeśli ktoś z Was jest samotny i poszukuje, to jest informacja, że znajdzie się ktoś taki, kto wypełni Waszą pustkę. Jeśli zaś jest ktoś w związku może takim nie do końca spełnionym, również jest to informacja, że ktoś taki w życiu, takie odbicie Wasze się pojawi. Może to być Wasza bratnia dusza, ktoś taki, z kim harmonię stworzycie. No ta karta też może sugerować, że spotkacie kogoś spod znaku bliźniąt, ale to niekoniecznie, bo dla każdego to będzie coś innego.
No ta karta, kochankowie, to jest taka karta, yy, która mówi o dwóch drogach życiowych, jak wiecie. Może to być wybór pomiędzy uczuciem a namiętnością, pomiędzy na przykład jedną kobietą a drugą, bądź jedno, jednym mężczyzną a drugim mężczyzną. No to jest taka karta właśnie zwiastująca wybór. I to taki dylemat życiowy, wybór życiowy. Będziecie musieli podejmować wybory. Pamiętajcie jednak, moi drodzy, że ta karta jest też bardzo mocno kreatywna, więc podejmując tą życiową decyzję, pamiętajcie, żeby wsłuchać się zarówno w rozum, jak i w swoje serce, w swoje, w swoje pragnienia, wewnętrzne głosy, no, ponieważ ta karta jest bardzo mocno intuicyjną też kartą, więc należy tutaj podjąć drogę zgodnie z własną intuicją i z własnymi przeczuciami, pragnieniami, ponieważ kto tego nie robi, to na ogół później błądzi i powraca do różnych takich sytuacji, które już wcześniej miały miejsce. No niestety, tak to jest. Tu widzę też kapłana, ona jest bardzo sprzeczna z tym, co tutaj mamy, ponieważ to są akurat dwie różne abstrahujące postacie i to jest wasz czynnik wewnętrzny, więc trzeba też uwzględnić takie kwestie, bo to jest prawo, wiecie, to jest duchowość, a to jest, to są, to jest, są zasady, a to jest brak zasad. No i należy kierować się tutaj zasadami, bo to są wasze czynniki wewnętrzne i widzę, że wy to zrobicie. Będziecie się kierować bardziej zasadami, rozumem, aniżeli własnym sercem, intuicją. No, słuchajcie, nie dla każdego są te informacje, jak wiemy. Zobaczmy nadal tutaj po kolei i zobaczymy, co z tego wyniknie. No w każdym razie tutaj macie tą kartę, będziecie mieli wybór życiowy i posłuchajcie raczej własnego serca. Bo wy jesteście, widać tutaj, nad, nadzwyczaj prawi, bardzo tacy przywiązujący wagę do przepisów.
No są to też takie, no wiadomo, jest to prawo moralne, prawda? Są to tradycje i takie poczucie odpowiedzialności, dobra za inne osoby, więc yy, yy, wy jesteście tutaj tacy i widać, że może pójdziecie właśnie w kierunku tutaj tego prawa. W każdym razie tak, dla jednych to będzie znaczyło, yy, kochane strzelce, że wy będziecie podatni na pokusy, tak? Na pokusy, na romanse będziecie podatni. Ale co dla niektórych to będzie znaczyło, że przyjdzie do Was jakaś informacja z zewnątrz, która może Was poinformować właśnie o romansie partnera. I tutaj jest karta wieży. To może też tak być. Dla jednych to będzie tak, że będą sami na, na pokusy narażani, a dla drugich to będzie, że dojdzie do nich informacja o jakimś romansie partnera, ponieważ to są, to jest komunikacja, to jest, to są informacje. A tutaj się zawali, to wszystko się skończy, po prostu coś, co było na złych fundamentach zbudowane, coś, co nie było y, trwałe, mocne, po prostu runie, po prostu runie. W każdym razie dla każdego będzie inaczej. Dla jednych to będzie tak, a dla drugich inaczej. Ja tylko zaznaczam, co jeszcze tutaj może być. No rycerz kielichów tutaj jest również. No i to jest taki zwiastun właśnie owocnej miłości, wypełnienia pustki w życiu. Jest to też miłość, która jest odwzajemniona i coś takiego do Was tutaj przyjdzie. Jako że to karta odchodzi już do przeszłości, to mówiąca, to może świadczyć o tym, że Wy pójdziecie właśnie za głosem rozumu, za, za instynktem prawa, za, za, za prawem moralności i tradycją. Dobrze, w każdym razie póki co już wiecie, co może być. Ja tutaj widzę szóstkę monet, więc finansowo u Was jest bardzo ładnie. Finanse widać Wam tutaj bardzo ładnie idą. Jest dawanie i jest branie, przyjmowanie. No i tutaj karta ta świadczy o tym, że macie taki przebieg tego wszystkiego, taki tok, taki obrót, więc jest to fajna karta. Ona mówi o płynności. A coś, co jak jest w toku, w ruchu, wiadomo, że żyje. Więc tutaj finansów Wam nie zabraknie, natomiast tutaj się coś zawali. Tak jak już powiedziałam, może to być koniec związku, Może to być y, struktura, która runie w waszej głowie, czyli na poziomie intelektualnym. Możecie sobie przestawić jakieś, nie wiem, myślenie zupełnie w innym kierunku. Coś, co dotychczas mieliście y, jako za, y, za coś, co jest w zasięgu ręki, po prostu przestanie być i już nie będzie w tym zasięgu ręki i będziecie musieli zmienić całkowicie jakby plany i, i wszystko to, co do tej pory w waszej głowie było. O czym marzyliście, o czym myśleliście, to wszystko po prostu mm, runie. Ale pamiętajcie, że to może być na, na waszych, na kanwie myślenia, więc gdzieś tam w głowie, a to może mieć również zdarzenie fizyczne. Praktycznie zawali się coś, co w życiu dla was ważne było i tutaj się już skończy. Ale to jest taka też karta mówiąca o tym, że pamiętajcie, to się skończyło, bo było zbyt słabe. Zbyt słabe, coś, co było niepewne, być może wątpliwości z tym związane. To nie było coś, co miało mocne podstawy, bo jeśli tak by było, to by się nie zawaliło. I pamiętajcie, że na tych zgliszczach budujemy już coś bardziej solidnego. Więc to też jest taka informacja, jeśli mm, mogę Was w jakiś sposób chociaż pocieszyć w związku z tą kartą. No to tak mogę powiedzieć, tak? Widzę, że w najbliższym czasie również macie wybór. I ta karta bardzo mocno z tym współgra. Bardzo mocno z tą kartą kochankowie. No, to jest wybór i widać, że macie taki kołowrotek w głowie, że po prostu nie wiecie, na co się zdecydować. Szalenie ciężki wybór. Ta karta też mówi o wielu drogach, które macie gdzieś tam w swoich planach i możliwościach. I tyle tych możliwości jest, że w końcu macie kołowrotek w głowie i już nie macie bystrego umysłu, tylko przyciem-, przyciemniony trochę ten zmysł, dlatego że to wszystko jest takie dla Was realne, że odchodzicie od tego, ponieważ to jest zbyt ciężkie. Nie wiadomo, na co się zdecydować. Tu jest brak takiego, takiej bystrości umysłu i brak takiej przejrzystości w tym, co tutaj macie i w którym kierunku możecie podążać. Więc to jest taka karta na... Będą rozmyślenia, będzie wahanie, będą jakieś sytuacje możliwe i to nie jedna, tylko więcej.
No i tutaj oczywiście ta karta to potwierdza, że to będzie wybór. Co jeszcze o tej karcie powiedziałam zbyt mało? To może być mężczyzna, który Was tutaj akurat spotka i możecie mieć do czynienia też z mężczyzną spod y, trygonu, z trygonu powietrza, spod znaku y, bliźniąt, wagi bądź wodnika. Więc to jest ktoś y, taki bardzo lotny umysł, bardzo bystry, duża komunikacja z tym kimś i tutaj właśnie jest takie zrozumienie wspólne, dużo dyskusji. No to jest ktoś w średnim wieku, tak? Do czterdziestego piątego roku życia bym powiedziała. No dobrze, w każdym razie to może być to ten mężczyzna, ale to mogą być też, jaka karta daje informacje, jakieś informacje. Informacje do Was dotrą. Dowiadujecie się o czymś, tak? Tak jak powiedziałam, to może być. W każdym razie dla tych, którzy, których tutaj dosięgnie ta pokusa romansowania, jest tutaj czynnik wewnętrzny, jak już mówiłam wcześniej, który Was wyhamuje poniekąd, no bo to są raczej, to jest autorytet moralny, to jest taki ktoś duchowy. To jest też definicja wszystkich zasad, to jest, to są prawa. Wy tutaj po prostu macie poczucie moralności i odpowiedzialności, być może za rodzinę. No to jest też y, karta, to Wy tutaj możecie przejawiać właśnie y, bardziej te cechy moralne i bardziej pójdziecie w kierunku tradycji, będziecie kierować się rozumem, bo to jest też wierność, wiecie, to jest rozsądek, to jest no wielkoduszność, więc Wy tutaj możecie właśnie spocząć na tym, że będziecie się kierować mocno swoim rozsądkiem, ale i ta karta również zwiastuje, yy, jeśli tutaj posłuchacie głosu własnego serca, bo to jest też kreatywność i wszystko, to ta karta może również dobrze zwiastować jakieś zaręczyny, nawet ślub, nawet ślub. Albo pragniecie mieć kogoś koło siebie. Ktoś, kto nie ma partnera, może po prostu zapragnąć już mieć tą miłość i już mieć tego kogoś koło siebie. Więc to jak najbardziej pasuje do tego, że to są oświadczyny, ślub. I tutaj dla tych wolnych, którzy nie mają partnerów, bardzo duże informacje tutaj są, bardzo duże. Natomiast no, ta wieża może mówić, że zawali się coś, być może, że myślenie o tym, że nie znajdziecie nikogo, że coś tam ciągle mieliście w głowie, więc to wszystko teraz już pójdzie w niwecz, bo y, okaże się, że jest ktoś taki.
Ale ta karta tutaj obok też mówi mi, że Wy możecie zamknąć jakieś już wcześniejsze związki, które były niesatysfakcjonujące, które były takie no niepewne, na niepewnym gruncie stworzone, to tamto zamykacie, tam, tamte pierwsze związki, poprzednie, to wszystko się zawali i tutaj pójdziecie w kierunku własnych y, potrzeb, własnych pragnień, serca. Ta karta mi to ewidentnie mówi, że tu do Was też dojdzie jakaś informacja właśnie o tym kimś, z kim byliście i tutaj to runie, a pojawi się ktoś nowy i tutaj zaczną już fajnie funkcjonować te Wasze nowe związki. Może być ślub, może być... No pokusy są wielkie, więc tutaj coś mocno pójdzie do przodu. Ale Wy i tak jednak będziecie się zastanawiać, czy dobrze postępujecie, czy dobrze robicie, czy idziecie we właściwym kierunku. I tak będzie tutaj taka kołomyja w Waszej głowie, ale pamiętajcie, kierujcie się intuicją i własnym sercem, bo ta karta również to mówi, żeby kierować się własnym rozumem, własnym rozumem, własnymi potrzebami, własnym wnętrzem. To, czego potrzebujecie, co widzicie. Coś, co było na ułudzie, na kłamstwie zbudowane, runie, a powstanie coś nowego, co, co przyniesie Wam dużo szczęścia, radości i być może nawet ślub. Więc tutaj odrzućcie już to takie niepewności, bo skoro coś się dzieje, nie dzieje się bez przyczyny, prawda? Skoro byście kochali tego kogoś, to byście się nie zakochali w kimś innym. To tutaj niech Wam to będzie podpowiedzią, po prostu. Dobrze. W każdym razie macie tutaj też, to są czynniki zewnętrzne, paź buław. No jest to bardzo młoda osoba, ktoś może nawet studentka, student, ktoś może wasze dziecko, bo to jest osoba bardzo młoda. Możecie mieć tutaj z tą osobą bardzo dużo do czynienia, dużo, dużo takiej ognistej rozmowy, dużo takich właśnie rzeczy, z którymi będziecie tutaj jakby prowadzić dużo komunikacji i no, wszelkie działania, tak, w lipcu. A jeśli to nie chodzi o wasze dzieci, jeśli nie macie dzieci, to jest to karta zwiastująca właśnie dualność z kimś, współpracę z kimś, więc no jest tu zapowiedź nowego projektu, nowej pracy, nowych jakichś przedsięwzięć, które bierzecie i zaczynacie działać. Bardzo nowe rzeczy do Was przychodzą.
Tutaj również jest karta, która mówi o kobiecie właśnie też z trygonu, z trygu, z trygonu ognia. Więc tutaj też zwiastuje osobę taką bardzo dynamiczną, kobietę, bardzo elegancką. No, może to być osoba bardzo taka w waszym życiu istotna. Kobieta do trzydziestego piątego, nawet do czterdziestego roku życia. Bardzo dynamiczna, bardzo taka osoba, która bez, obok której nie przechodzi się obojętnie. Możecie mieć właśnie tutaj z nią do czynienia. Może to być ta osoba, która będzie Was tutaj wodzić na pokusy. Może to być. Dla każdego to będzie coś innego znaczyło. Ale to też jesteście Wy, bo Wy jesteście też strzelcami i ta karta również zapowiada mi to, że Wy stajecie się sobą. Wy jesteście po prostu w miesiącu lipcu tacy, jacy już dawno pragnęliście być, jacy jesteście. No i to jest karta zwiastująca właśnie, że odzyskujecie własne siły. Słuchajcie, coś, co było na ułudzie, na kłamstwie, na fałszu, runie, odblokowujecie się, spotykacie kogoś dla siebie i robicie się bardzo szczęśliwi, stajecie się sobą. Dlatego, że ta karta koła fortuny mi tu zapowiada, wy wychodzicie bardzo szczęśliwi, zaczynając nowy cykl w życiu. Jesteście sobą. Zupełnie sobą. Jesteście zupełnie sobą, jesteście prawowici, yy, zgodni umysłem i sercem, pogodzeni z własnym sobą, z własnym ja. Tu jest koło fortuny, który, które zwiastuje Wam nowy etap w życiu, szczęśliwy etap i dużo szczęścia i radości. I to jest karta Arkan Wielkich, więc to będzie trwało dłużej niż miesiąc. Na kolejne miesiące nawet, trzy, cztery. Więc tutaj przed Wami coś pięknego, strzelce kochane, czego Wam bardzo serdecznie życzę, bo macie bardzo piękne to czytanie. Widać, że runie coś, co było stare i yy, już nie funkcjonowało, nie pracowało dla Was. Zacznie się coś nowego. Podejmiecie od razu decyzję. Obyście dobrą tą decyzję podjęli, bo to każdy indywidualnie musi podjąć. I coś lepszego tutaj jest dla Was. I zwiastun szczęścia, miłości, bogactwa, wszystkiego.
no wszystkiego. Po prostu karta koła fortuny mówi o tym, że teraz zaczną się szczęśliwe dni, to jest nowy cykl w Waszym życiu. Zaczynacie na piękną nutę. Czego Wam ogromnie życzę, strzelce kochane. Pragnę Wam podziękować za Wasze komentarze, za Waszą obecność tutaj. Zapraszam Was oczywiście do tego, żebyście ujawnili rąbek troszkę swoich zdarzeń. I ja również uczestniczę w tych Waszych dyskusjach, na ile mogę. No i tutaj zapraszam, zachęcam wszystkich do subskrypcji kanału oczywiście, żebyście byli na bieżąco informowani, informowani o filmie, jeśli jeszcze nie macie subskrypcji. I oczywiście do polubienia. Bardzo Was proszę, bo to mnie zachęca do tego, żeby Wam, dla Was to robić. Dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że spotkamy się w przyszłym miesiącu. Jeszcze raz bardzo Wam mocno tego życzę. Ściskam Was i pozdrawiam. I przyjemnego lata, udanego lata życzę.